Siema Eniu, z tej strony Michaelo Gaming i dzisiaj najmocniej przepraszam Alka, bo ja, od- ja od niego to skopiowałem, ale mam nadzieję, że nie, że nie będzie na mnie zły. No i że ten odcinek będzie miał pięć łapek w górę. I tak, y, będę zadawał pytania i koło fortuny będzie odpowiadało, odpowiadywało za mnie. Y, Czy na przykład tak, czy nie. Czy czegoś nie zrobię, czy coś zrobię. No więc y, pierwsze pytanie. Czy mam nagrać challenge, y, że mam wygrać sześć razy oblężenia, którego szczerze nienawidzę, bo to jest najgorszy tryb, jaki może być? No dobra. To losuję. Oby nie, oby nie. Oby nie. No proszę, nie, no weźcie. Nie, tak, tak, błagam, nie, nie. To zostań na nie. I jest. <laughs> Dobra, fajnie, fajnie. To, to ja, ja, ja to lubię. Okej, następne pytanie. Mam nadzieję, że to też będzie fajnie, że też będzie dobrze dla mnie. Nagrać odcinek z Alek Games lub innym youtuberem. Więc raczej to będzie Alek Games. Uwaga. Kręcę. Mam nadzieję, że o, będzie tutaj dużo łapek w górę. I, no i pamiętajcie o, o zostawieniu suba. Please, tak. Please, tak. No, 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 no. Jest! Jest! Olek, widzimy się w lobby. Super. Dobrze. Yy, więc tak. Następne pytanie. Wygrać dwa razy z rzędu solo na odcinku. To ja nie wiem, albo nie, albo tak. Mi to obojętnie. No, to, a to jednak nagram. Okej. Czyli spodziewajcie się challenge wygrać dwa razy z rzędu solo. I do zobaczenia w następnym pytaniu. Uwaga, o ostatnie pytanie. Czy nagrać pojedynek moich kolegów na grze dla znajomych solo? Teraz będzie mega ciekawe pytanie. Uwaga, kręcimy. Co wyleci? Co wyleci? Czyżby tak? Czyżby tak? Czyżby tak? Tak, nagramy pojedynek moich kolegów na grze dla znajomych solo. Więc ten, ten odcinek, ten pomysł mi się najbardziej chyba podobał ze wszystkich, więc to będzie no, jak w najbliższym czasie. Więc dziękuję za oglądanie. Pamiętajcie o, o zostawieniu lajka i suba. Yy, do zobaczenia w następnym odcinku i papatki.